Siemanko, z tej strony Xtemi i zapraszam do kolejnego odcinka już ze Strażników Galaktyki. W ostatnim odcinku Rocket był bohaterem, bo nas uratował. Teraz jesteśmy w głowie Draxa. Dziwne, dziwne się tu dzieją rzeczy. Zobaczymy, czy w ogóle tego Draxa uratujemy. Ja oczywiście zachęcam do łapkowania w górę filmu, jeżeli wam się podoba, subskrypcji kanału wraz z dzwoneczkiem, żeby nie pominąć innych filmów na moim kanale oraz napisanie miłego komentarza. A my lecimy. My lecimy.
Boś mą córką. Znów się bawiłaś w ogrodzie matki?
Polowałam.
Na piach?
Nie, goniłam to. Było za szybkie.
Tylko głupcy gonią. Łowczyni czeka. Zna dobry moment.
Drax!
Tato, w porządku?
Drax, Kamaria, czas wracać do domu.
Co to flurwa jest?
Właśnie.
Tak, mała. Matka czeka.
Ty pokrętny sukkubie! Wyrzeknij się łupu!
Okej.
Co to do szuja?
Złowrogie zjawy! Zduście ich źródło, zaś ja poszerzę przejście!
Wyłażą z tych gniazd!
Okej. C. Okej. Mhm. T. Bum. Okej. T. Tutaj, tak. Dobra, padajcie. To coś. Te cosie. No nie wiem, co to jest, nie? T. Tu. I tak. T. Gamora. Daj mi to. Mhm. Bęk. Bęk. Gincie. To cosie. Nie mogę? Mogę, dobra. Rocket, dawaj bomby. Okej. C, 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 C. Dobra. Masakra, co to jest? Bęk. Okej, dostał. Aha, bo te gniazda muszę niszczyć, chyba. Tak, te gniazda muszę niszczyć. Bęk.
Jedna poszła!
Teraz moja kolej!
Mhm. Bęk. Bęk.
Nie rezygnuj!
Dobra.
Quill, załatwiłeś te gniazda?
Bęk. Bęk.
To chyba znaczy, że nie!
Ej, Quill! Puścić fajerwerki?
Znowu do akcji, tygrysie!
Zaraz.
Jesteś niezawodna, Gamoro!
Bęk.
Zrobione! Zaraz zacznie zasysać nas do środka!
Dobra, mamy to. Uła.
A nie chyba!
Okej.
Nie będę wyciągał potem strat z futra.
Okej, okej.
Wszyscy cali?
Zależy, co masz na myśli.
No to mieliśmy okazję zobaczyć, co nas oddziela od Draxa.
Jedynie
Okej. Dobra, my mamy 2 punkty. Bo chciałem sobie tutaj tylko sprawdzić. Aha, ty masz tutaj 3 i... Draxowi na razie nie będę dawał. Damy Grootowi. A nie, nie mogę. Nie mam tego granatu? O kurczę. A chwyt mamuta? Dobra, czyli no musimy dobić jeszcze troszeczkę i może Rocketa już rozwiniemy cało.
To czarne... Widziałem coś podobnego w mojej obietnicy.
zobaczysz więcej. Zagłębiliśmy się zaledwie w zakamarki tego zła.
Co do obietnicy...
No.
Czy to...
Żona Draxa. Tak myślę. Chowat.
Więc to musi być jego dom.
Okej. Żona Draxa. Chowat.
<laughs> Nie śpieszyło się wam zbytnio.
Tylko głupcy gonią.
Chodź, kochany, wejdźmy do środka.
Drax, brachu.
Międlisz mi martwą muzykę.
Spoko, dobra? Ogarniam. No, wielkoludzie. Wiem, że mnie słyszysz.
Czemu mnie nękasz?
Znów go stracimy.
To ja, bracie. Stormlord, pamiętasz? I reszta.
Ty umiesz to przemóc, Drax.
No weź, Drągalu, nie zostawiaj mnie z Quillem.
Drax, kolacja gotowa.
To nie jest Chowat.
No.
Zostaw ją.
Nie wiesz, o co mnie prosisz.
Znowu? Naprawdę?
Znowu będę musiał walczyć z nimi?
I mamy powtórkę.
O, mamy po to, zrób.
Dobra, znajdź i zniszcz jak poprzednio!
Szybko! Przejście zamierza się zamknąć. Nie zdołam temu zapobiec.
Zostaw czułości na później, Quill!
Dobra.
Co ja bym zrobił bez ciebie, Rocket?
Bęk.
Ruchy!
Bęk. Dobra. Czyli wystarczy, że...
Pracuję nad tym!
Gdzie tam są? A, tam są jeszcze. Bęk.
Robimy co możemy! Dobra, powinno wystarczyć! Albo nie!
Bęk. No nie wierzę. Za chwilę dostanę.
Żeby ci żyłka nie pękła!
Bęk.
To już ostatni!
Dobra, okej, dostali.
Nieznośny nieporządku! Zakończ te zabawy!
Zasłońcie oczodoły!
Okej, dobra, mamy to.
Dobrze.
Drax, proszę cię. Dobrze, teraz szybko ulepszamy Rocketa. Wiem, że w takim kijowym miejscu, ale Rocket ulepszony do fulla. Groot ma tylko trójeczkę. Gamora tylko musisz nauczyć tego. No i Drax, trójki i super umiejętności, dobra.
Jesteśmy w sflarczałej dziurze.
Może nie jest tak źle. Nie widzę przynajmniej żadnej obietnicy.
To naga nicość, pusty, podły pokłos.
Nie pomagasz, włochaty czarowniku. Dobra, rozdzielmy się i poszukajmy wyjścia. Albo przejścia. Czy czegoś.
Przegram zakład, jak zginę w ciemnej jamie.
Miało być sam w ciemnej jamie i mi nie zapłacisz, jak oboje zginiemy.
Drax! No już, stary! Wiem, że mnie słyszysz!
To niżuja nie jest śmieszne!
Wiem, że błądzisz w mroku.
Tam! Patrzcie!
Nie wierzę, że to się udało.
Jest.
W drogę! Jego cząstka wciąż jest z nami! Na bank!
Okej.
Obyś miał za
Okej. Dobra, mamy to. Drax, proszę cię.
Czemu to robicie? Nie zostawicie mnie.
Zaufaj nam, Drax. Chcemy pomóc.
Mhm.
Zabierając mi dom.
Twą beztroską niewiedzę należy negować.
Zluzuj, Szekspir. Damy radę.
No weź. Nie będziesz chyba siedzieć w tej dziurze.
Dla swojej rodziny wejdę nawet w głębie Sardut.
Drax, kochanie, pora coś zjeść.
O nie.
Słuchaj, stary, czaję. Wiem, są wyjątkowe.
Są jedynym, co dla mnie ważne. Moja Hobart. Drugiej tak dzielnej nie spotkałem. Niosła mi pokój nawet w czasie wojny. Moja Kamaria. Niewinna Kamaria. Wzięła z nas co najlepsze. Mimo wątłej postury, one obie były.
Były.
Peterze Quillu, skoro już nie mam rodziny, to co tam widzę?
Nie wiem.
Wspomnienia?
Ale to fałsz. Jest zły.
To wypaczenie żywione desperacją.
Sfałszowane wspomnienia.
Bez nich nie mam już nic. Nie mogę znów zostać sam.
Nie jesteś sam, stary. Jesteśmy z tobą.
Każdy kogoś stracił, Drax. Potem jest łatwiej, jeśli otoczysz się przyjaciółmi.
Groot powiedział coś ckliwego. Udawajmy, że ja też. Dalej, drużyno.
Tato? W porządku?
Nie idź tam. Nie idź tam.
Dołącz do nas, Drax.
Drax, nie.
To nie ona.
Drax.
Coś ci jest, tato?
Powiedz coś, miły.
Będę cieszył się czasem, który był. I nie zadręczał tym straconym.
Okej.
Będę kochał i czcił was obie. Zawsze.
Okej. Co tu się wytworzyło? Co do... Okej.
Tam skąd są kotati. Nadzieja na dom martwa spokój znajdzie.
Wróciliśmy. Z głowy Draxa. Mam nadzieję. Okej.
I jak tam, duży? Jest spoko?
Umysł ozdrowiał i to dzięki wam. Chociaż muszę spłacić błędne osądy.
Ej, guzik musisz. Nikt nie jest idealny. Taki nasz urok.
Dużo pamiętasz?
Z każdym przełkniętym kłamstwem wokół rósł mrok. Im dłużej byłem z rodziną, tym pewniejsze było, że nie odejdę. Peterze Quillu, ratuj swoje dziecko. Jeśli czuję pół mego bólu, ciemność może ją pochłonąć.
Nie jeśli coś z tym zrobię.
Rozegrajmy to zgrabnie. Oddziela nas mrowie nawróconych.
I sterta czarnego budyniu. Ktoś mi może wyjaśnić, jak ten włochaty lump to wchłonął?
I czemu to wyglądało jak on?
Ponieważ jest mną.
W końcu się przebrał.
Czas na nas.
Okej. Ale dla... Czekajcie, czyli jak jest... To co?
Te, złociutki! Mógłbyś tu wrócić i wyjaśnić, co się wydarzyło?
Czas jest cenny, a zrozumienie zbędne.
Mogę go zastrzelić? No pozwólcie mi. Ta pierwsza walka się nie liczy.
Słuchaj.
W mroku istnieje intensywna wszechmoc.
Skoro mowa o mroku...
Okej.
Taka była podniebna pustelnia.
Znowu mrok?
Potęga bez celu, póki nie przybył Raker. Jego podwładnych plamiła plaga, którą ja umiałem ukoić i uleczyć.
Statek pełen chorych przypadkiem przybył do kogoś, kto włada potęgą leczenia?
Byliśmy potrzebnym i potrzebą, objawem i ozdrowieniem. W zachwycie mą zdolnością zrobili mnie bóstwem.
Chyba wiem, jak to się skończy.
Ja nie wiem, jak to się skończy.
Teraz będzie strasznie!
Wobec wdzięczności wyznawców me myśli omamił mrok.
I pośród cieni przemówił. Podłe padalce z myślami podłymi, przydatne jedynie, by żywić się nimi. Pycha żądna żywienia, żałosna żądza imieniem Magus.
Okej.
I czego ona chciała?
Całkowitego oddania. Też słyszałem ten głos. Zagłuszał wszystko inne.
Pochlebiania, biczowania, obżarstwa smutku, rozpaczania.
Mówiłam, że będzie strasznie.
Gwałtowne gnicie stworzone z serca mojej siły. Mój kamień duszy wariował, więc go wyrwałem jak wroga.
Wyrwałeś? Ale jak?
Mechaniczna maszyna, myśl Rakera, oddzieliła go od głowy i zabrała zło, co się w nim znalazło.
Czyli po naszemu. Dałeś Rakerowi ukraść twoje moce.
Pogubił się pewnie i błąkał. Był jednak dnia tego mym druhem. Ślubował świętość oddzielić od ohydy, by bez lęku leczyć można było mocą.
Jasne, ale kto tą mocą włada?
Byłeś chyba zbyt nieostrożny.
Rocket ma rację. Raker dobrze wiedział, co robi. Jest mistrzem manipulacji myślą. W mordę. Ja też tak zacząłem gadać.
Nie żywię złości do pogubionego przyjaciela. Ekscentryczny eksperyment obu nas omamił.
To jak wyjaśnisz to, że twój najlepszy kumpel dorwał ten cały kamyk i teraz przejmuje władzę w galaktyce?
Nie wyjaśnię.
Chyba znam na to odpowiedź. Kiedy odrzuciłem swoją obietnicę, trafiłem do obietnicy Niki. Była tam Ko-Rel. Próbowała mi coś pokazać.
Peter, nie możesz ufać niczemu, co tam widziałeś.
To było co innego. Czułem, że to co innego. Zabrała mnie do strefy zastrzeżonej i widziałem tego Magusa. Widziałem, jak wczepia się w Niki i... Widziałem, jak zabija Ko-Rel.
I ona ma...
Słyszysz ty sam siebie? Jak ci to pokazała, skoro nie żyje?
Zrozumiała rzecz. Dusza może dybać przy kamieniu, doczepiona do dziecka.
Tak właśnie mówiła Ko-Rel, że są we trójkę jakoś połączeni. Że Niki musi pogodzić się z jej śmiercią.
Magus rozkoszuje się rozpaczą, manipuluje jej myślami i wysysa witalność z jej wyznawców.
I podejrzewam, że jest nienasycony.
Nie nasycisz niezaspokojonego.
Okej.
Nienękany magus wchłonie wszystko.
Będzie potrzebny naprawdę srogi plan.
Lepiej wymyślajcie go szybko, bo widzę już światło dnia.
Więź magusa i matrony musi zniknąć. Zaspokaja swój głód poprzez dziewczynę.
Czyli Niki jest jak pani wampirów. Lecząc ją, uwolnimy resztę. Czemu tego po prostu nie powiedziałeś?
Wow. Czy wiemy, jak uratować Niki?
Czyli pierwszy krok to znaleźć Niki.
Drugi to przekonać ją, że jej mama nie wróci z umarłych.
Krok trzeci. Zabrać jej ten kamień i wytrzeć podłogę tym całym magusem.
Poziom pewności przedstawiasz potężny.
Tak, to pan pozytywny. Aż się niedobrze robi.
Mhm.
Kamień to dla magusa most i mocowanie, a młody umysł można łatwo modelować. Jeśli się z nią zespolił, zerwanie połączenia może ją zabić.
Nie dopuścimy do tego.
Nie żebym popierał Złotego Mruka, ale jak znajdziemy małą? O czym ty...
Co tu się...
O, flark.
Flark.
Jak znajdziemy małą?
Oni mają korę. Mogą lecieć wszędzie, nawracać wszystkich.
No. A Niki jest tam. Nowy rozdział, 12. Porozum do głowy.
Musicie ruszać. Już.
Mówisz tak, jakbyś ty miała zostać.
To jest mój lud. Jak zostanę, część przetrwa.
Więc my też pomożemy.
Nie! Kiedy trzeba, będę gdzie trzeba. Chyba.
Chyba. <laughs>
Więc ufajcie mi.
Dobrze.
Nie umieraj tylko.
No.
Bo zaczynam cię rozumieć.
Ciekawie się robi. I to bardzo. Dobra. Okej. Jest zapis gry. Dalszą część tego nowego rozdziału będzie już w nowym odcinku. Ja zachęcam do łapkowania w górę filmu, subskrypcji na kanale, jeżeli jesteście nowi lub żeby nie pominąć innych filmów, czyli dzwoneczka sobie kliknijcie. Wow, co tu się dzieje? Musimy uratować Niki. Ale to już w następnym odcinku. Więc trzymajcie się i dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Elo, na razie. Hej!